Siemanko i witam was serdecznie w kolejnym odcinku z Hunt Showdown. Moi drodzy, w dzisiejszym odcinku na początku kilka gierek z Bepowskim i Basowym, a później tylko i wyłącznie duo z Basowym. Bep wziął sobie wolne od grania, co jest dosyć przykre. Bepu, wróć. No bo to w tamtą stronę jest zupełnie. Dobra, jak oni mają wskazówkę, to też będą tutaj szli.
O, macieta! O matko bosko.
Jak widzisz coś?
Nie.
Jest, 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 typ, typ, typ.
Mhm.
Tam przeszedł.
Ta skała.
Kurwa mać.
Ładuję.
Też ładuję.
Jak on nie dostał? No teraz o, o, dostałem.
Le dostał jeden.
Tam?
Ta. Ucieka.
W lewo czy w prawo?
Prawo uciekł.
Dobra.
Dostał? Nie wiem, czy nie leży.
Jeden leży.
Leży jeden. Leży, jeden leży. Kto tam? Kropkę ma jedną.
Tam jest jeszcze jeden.
Aj kurwa, na mnie centralnie. Ja pierdolę, z drillingiem, więc może snajpić. W tym domku białym jest. Kto tam jest po, za nim, za tym domkiem? Basowy, uwaga.
Kurwa, jestem debilem, bo sam, sam se przypierdoliłem.
Jest, jest w tym domku, uważaj. Patio, patio, widziałeś go.
Aha, widziałem.
Poczekaj, aż ci H P trochę, albo apteczkuj się. W prawo bardziej patrz, bardziej w prawo, od razu na niego. Pali mnie. Dawaj, dawaj, dawaj.
Kurwa, co? Aha. Do adrenalinga ma, kurwa, i dumduma.
Drzwi. Dostał, dobre.
Palę się.
Dobra, wiem, że się palicie.
Tak.
Z dwóch stron mam typów. Ten gdzie się kurwa podział?
Góra.
Umrzyj, żeż w końcu. Jeban zdech, to następny mnie zastrzelił.
Oh.
Gdzie lecimy, panowie szwoleżerowie?
Na gminę.
Pardon. Po mojej prawicy
Albo,
Oho!
coś
albo.
Atomówka na S W. Znaczy no, N W W.
na złotych polach. Mogą iść na gminę.
Skracamy ich tu z lewej.
Tak powolutku, no. Gdzieś w tym kierunku możemy iść.
Dobra, idę do kanciapy.
Ty podpalili. Więc są gdzieś obok.
Myślisz, że przez pole będą szli?
Mogą iść przez pole, albo gdzieś tutaj właśnie w tym kierunku.
Raczej.
Co ja jestem?
Co ja jestem? Robotnik do chuja.
Tam jest wiedźma chyba.
Czekaj, wespnę się na górę. Żeby mieć lepszy...
Poszli na stację Lawson.
Jesus Christ. Prawej.
Jeden tutaj.
Blisko, czy bardziej tamten?
Tak.
Dobra, biorę strzelbę.
Czekaj, musiałem panka odwalić.
Na plecach też mam typa jednego. Złotopolski do mnie strzelił.
Co? O kurwa. Fuck. Nie, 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 nie.
Ty, typ w tym budynku!
Pomocy.
Typ w tym budynku, uwaga.
Pomocy. Kurwa mać, bo mnie zaraz odjebie. Uciekam. Kurwa mać, no wpadłem w stado zombie.
Widział info?
Dwóch pod, na moim trupie, dwóch.
Dobra.
W tej budce po lewej, no tutaj są. Jeden ma shotguna, drugi ma nie wiem co.
Okay. Tłumik jeden.
Był po prawo.
Leży.
Kurwa, ale mam ściny zjebane, poczekaj. Ty, no słyszę... Tu?
Chyba tak.
Tak. Leży.
Pięknie.
Tak, ale... Ale gdzieś tu z mele chyba bił.
Mhm. Babeczka.
Nie, dwóch typów leży już tutaj.
Ale jeszcze, jeszcze są obok ciebie, Bepu. Za tobą. No, w tym budynku są jeszcze.
Kurwa, faktycznie.
Dzięki, basowy.
A, <clears throat> A proszę, proszę.
A, wskazówka tu jest na czerwono, no.
Kurwa! Ja pierdolę! Przestraszyłem się. Chłop mnie w kuchni zabił.
Ty, ten shotgun jest do pizdy, stary! Byłem metr od typa, jebnąłem mu i nic mu to nie zadało, nic, kurwa! Jest w malutkim pokoju. No, w tym co patrzysz chyba. Po prawo jest koncernit. No, to nas urządził. Lewo, lewo. I tu jest pokoik. Koncernit.
Leży.
Dobra, dobrze. Ja pierdolę.
No chłop nas nieźle, nieźle odjebał.
Ty, ale odjebał, stary. Y, stoję tu, gdzie stoi Peter i point blank w typ, kurwa, i nawet nie było tego hitmarkera. Nic nie było.
Da się to jakoś inaczej zniszczyć, nie tylko wchodząc to.
Eee, siekierą albo tym. O!
O!
Ktoś padł, no. Podnieś basowego, jak możesz.
Podno... Tak, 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 no.
Podnieś tam mnie i...
Daj jakieś strzykawę. Bomby gazowe, dobra. Chodzę tu na piętro, na dach. To wy biegacie?
Nie.
Teraz ja biegam, biegnę, no.
Nie, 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 nie. Ktoś chyba na...
O kurwa! Leży!
Dobra.
Jeszcze jeden będzie. Ta babka... A nie, to nie ona. Dobra, zbiorę sobie z niej apteczkę. Nie.
Uważaj, bo tu gdzieś będzie. Może być tutaj.
To w konterniej tam wlecą.
Leży, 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 leży. Okej.
Leży, leży, on leży.
Dobra, dobra, to...
Macie ją?
Tak, to...
Szybki revive.
No.
Dobra.
Ale debil, dobra. O, tutaj on miał na blisko typowo bronię. O kurwa, zem zjebał. Chłop miał typowo na blisko bronię, bo ma jakieś pompki tylko.
Dobra, tak, tu jest, tu jest,
Pytanie, czy to nie jest jedynka, nie?
tu jest Mako z wybuchającą amunicją i Bornheim z tłumikiem z zapalającą amunicją. O! Co to?
To ja podpalałem.
A.
A, dobra. Czekaj, nie pal go jeszcze.
Tego akurat nie mam zamiaru palić.
Matko Bosko.
No, daleko do pająka, w więzieniu jest. Dobra, chodźcie do tego więzienia.
Mm, więzienie jest tam.
Nie ma co tu się... Nie ma co tu się dłużej...
Nie, no ta.
To jest karteczka chyba. Ta, nie. Jeszcze raz?
Nie.
A, dobra.
Jeden jest na wprost mnie jakby.
<clears throat>
Gdzieś tam.
Ta, y, nie.
Trochę dalej.
Oni są nadal w środku.
Oczekują nas, no.
Dostałem.
W prawej, w prawej od posesji. Prawa strona posesji. A mocno dostałeś?
No za półtorej serduszka, znaczy tak to nazwę, bo dostałem ca cały ten mały pasek i połowę dużego.
O, okej. Dobra.
Ja biegnę jak coś.
Bo zawijają, palą wroty.
Lewo.
Z tej strony. Powalił mnie. Jest na balkonie na zewnątrz, po tej stronie. Lemata ma.
Dobra.
Palicie?
Nie, nie palę się jeszcze. Teraz się palę.
Czekaj, wchodzę... Wchodzę tam na ten.
To jak mi odjebał. Góra, no balkon, cały czas. Lemat. Chłop mnie z pierwszej wojny światowej odjebał.
On już z pierdolką skutecznie. A może i nie? O kurwa. Ale niefortunnie. Fidget. Yy, mamy złą dzioba tutaj już.
O.
Przez chwilę miałem wrażenie, że jest wkurzony. Strzykawa. Idzie tutaj.
Czekaj, wchodzę. Kurwa, ten katar mnie wymęczy. Pierdolej! Koncernit.
Od, od, oddawaj swój złom.
Koncernit. Koncernit. Kurwa mać. Rzuca we mnie drutem. Pojęcie ciągnik druta nabiera nowego znaczenia przy nim.
Dokładnie. Potok.
Ble, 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 ble. Kurwy syn.
Dobra, padł.
Padł?
To jest. Psy. Jest tam. Leży jeden.
Kurwa.
Drugi ma takiego loła, że wystarczy go opluć.
Muszę jakoś wejść ci pomóc. Hak tu!
Jak ty.
Gdzieś info jakieś dokładnie?
No gdzieś tam poleciał, no.
Spaliłem tamtego. Yy, bierz ten. Albo dobra, ja wezmę.
Biorę. Ja biorę drugi.
Opla.
Hopla.
Yy, I tutaj gdzieś amunicja. Tak jest. Gdzie jesteś, Złotopolski? Ty, oba nie żyją. Co jest? Może obu ubiłem?
Idziemy. A może obu żeś ubił? Idę się przejść, sprawdzę tych gagatków.
Poczekaj. Jeden by leżał gdzieś...
Tu jest jeden, a tu jest drugi.
Aha, to obu zastrzeliłem.
Kurwa mać, a że się... Rewolwerowiec. Taki z ciebie gunslinger.
Gunslinga. Ja, ja. Dobra, to idziemy po wskazówkę gdzieś tam do doków może?
Dobra. Dobra. To co, idziemy na pajojka jeszcze?
Pa, pajo jajo. <laughs>
Pajojo. O Jezu, ażeś mi przypomniał teraz youtubera.
O.
Dobra, co robimy? A, okej. Czy idziemy w jakiś ferwor walki, czy...
Właśnie jak się zastanawiam, to można iść na południe, niby przejść się hutą, arsenałem i do tamtego wyjścia, jeżeli nic po drodze nie znajdziemy, to po prostu sobie spierdzielimy. A jakby się ktoś napatoczył, to mamy widzenie.
Dobra.
O, typ za nami jest, typ za nami jest. Gdzieś w wodzie.
Jak coś, to mogę używać jeszcze ja.
Powalił mnie. <laughs> Ale nie wiem za bardzo skąd. Yy, miał tego wykwintnego Bornheima z lunetą. Zeskanuj go sobie.
Tu gdzieś jest.
Widzonko masz. Okej, bardzo blisko. Za drzewem.
Tu jest.
Jest, jest, po, po prawej. Pięknie. Ej!
Kurwa, nie! Dostał ode mnie.
<laughs> Zginęliście obaj.
Solanka, solanka źrenicy.
Tutaj mamy bossa.
O Jezu. Fu.
No tam się nieźle chyba walą.
Mm.
Widzę łowców w pobliżu trybie widzenia.
No, daleko są od nas, więc nie wiem, o co chodzi. Ale ewidentnie gdzieś kruki się spłoszyły obok nas. Podejrzewam, że ktoś czeka na ostatnią chwilę i do nas wbije. Okej. Co, idziemy tam do nich?
Nie wiem. <clears throat> A możemy.
To dawaj.
Tam jest.
Widziałeś go?
Tak, biegnie w tamtą stronę. Jest tu?
No, trzeba walić.
Ale ja nie mam nic na... Da... W sensie ja nie mam lunety, więc ja go nie widzę zbyt tak o, żeby...
Też nie mam lunety. O ty kurwa. A, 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 a. Dostał.
Kurwa, ja mam pompę, to ja co ja go zestrzelę? To tego pogłaska. Ale tam jest.
Dostał, dostał. Prawie heada dostał. Jest tam dalej.
Patrz jaki kurwa szwagier.
No. Pewnie w chaszczach teraz się będzie czaić na nas. Tamtych.
Mogę odpalić wizję.
Nie. Z lewej wali.
Nie, tu coś strzelił.
A? Jest tam. Tam na linii drzew. O, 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 o. Schował się za murkiem. Dobra, albo go skracamy.
Dobra, widzę na pewnej kurwie.
No.
Dobra. Przed nami jest. W budynku.
No, w chałupce.
Postaram się palaka rzucić.
Śmiało.
Kurwa! Biorę go na blisko.
Jeszcze jeden jest.
Dwóch jest. Jeden gdzieś tam.
Leży! Kurwa!
Drugi też tam. Lecę, lecę.
Dobra, pomóż mi, muszę się uleczyć. On ma trofeum.
Okej.
Tu gdzieś jest. Mam jeszcze sekundę.
Spoko.
Tu jest dokładnie.
Mhm.
Kurwa. Ech. Ciągnij druta! Pomóż, pomóż. Tu jest.
Leży.
Pięknie, kurwa, ale. Dostała heada. Dziwka.
Czysto.
Oh, czysta jest, no. Idę tamtego se złupię. Się uleczę jeszcze.
Patrz, chcieli nas wydymać, a to Fred wydymał ich.
Ale ładnie.
Jesteś wolna? Nie, zapierdalam jak dyliżans.
<laughs> Oj, tak, tak, byczku. Diligence. Oj.
Wiedźmin dwa.
Tak.
I tak właśnie prezentowały się nasze rozgrywki. Jeśli macie ochotę na więcej, zostawcie łapkę w górę i komentarz pod filmem, a my wrócimy z większą ilością Hunt Showdown. To tyle z mojej strony na dziś. Trzymajcie się i do usłyszenia w kolejnym odcinku. Cześć.